Witam was serdecznie, słuchajcie, dziś w naszym studiu mistrz K S W Adrian Bartosiński. Dzień dobry, Adrian, witam ciebie serdecznie.
Witam.
Bardzo miło cię gościć w studiu przed no, bardzo, bardzo, bardzo ważną walką, walką wieczoru, chociaż tutaj Paweł Pawlak ma swoje zdanie na ten temat, do tego zaraz wrócimy. <laughs> Walką wieczoru gali X T B K S W osiemdziesiąt dziewięć w Gliwicach.
Main event, main event jest ruchomy.
Właśnie.
<laughs>
Musimy ustalić, czy Paweł Pawlak ma problem z ustaleniem, która walka jest walką wieczoru, a która nie jest.
Nie no, my się śmialiśmy, że będą dwie w jednym czasie. <laughs>
<laughs>
Ale najpierw, najpierw powiedziałem, mówię, Paweł, puśćmy moją, moja będzie szybsza, a twoja i tak na pewno będzie trwała na pełen dystans.
Muszę coś powiedzieć, że dzisiaj tutaj Paweł Pawlak przyjechał pod nasze studio pierwszy. Podjechał swoim autem i widział, że jest wolne miejsce do zaparkowania. Długo się wahał, czy to zrobić.
A widzieliście to?
I czy on w końcu tam zaparkował? Zaparkował! O, to proszę, chyba się poprawia.
Ja mówiłem o tym na vlogu, parkowanie Pawła w kopertę, to jest powiem tak, nigdy nie widziałem nic bardziej zabawnego niż pa pa parkowanie Pawła w kopertę.
Widziałem, dlatego...
Jak kiedyś, poje... Kiedyś pojechaliśmy do... Ej, i on tak stanął, że tam by się jeszcze auto zmieściło, on tak stanął, że już i ja i nie wjechałem. Mówię, ja pierdzielę, mówię, niesamowite to jest. A jak bym pod wrażeniem, że tam zaparkował?
<laughs> To prawda, ale tak trochę motywowaliśmy go, że Paweł, tam widziałem na vlogu, że, że tam ciężko, no to chyba chciał pokazać, że...
Naprawdę. Ale nie, to trzeba było zobaczyć, to trzeba zobaczyć, Paweł parkowanie trzeba zobaczyć, bo to nie jest do opisania.
<laughs> Słuchaj, a propos twojej walki z Saladinem Parnasse, to ty mówisz, że to jest walka Bartos kontra mały, szybki, zwinny Francuz. No właśnie, ale chyba już nie taki mały, słuchaj.
Kurczę, wiesz co, nie wiem, czy tak przytył, chyba nie, siedemdziesiąt dziewięć kilo podobno waży.
To ty go widziałeś ostatnio w Radomiu.
No.
No i jak? Poza tym, że patrzył na ciebie chyba o, o chwilę za długo.
Nie, normalny. No, wkurzył mnie. Norm-, normalny był, widziałem cię, oglądałem wywiad z nim właśnie, nie wiem kto chyba, no gdzieś tam widziałem i mówił, że waży siedemdziesiąt dziewięć kilo i też tak słyszałem, że waży siedemdziesiąt dziewięć. Także szczerze myślałem, że na tą siedemdziesiątkę jak robi, to jest dużo większy. Bo wiem, że jak robi na siedemdziesiąt, to tak po osiem pięć ważą. No.
No właśnie, to wracając do tego Radomia i tego, co ja powiedziałem, rzeczywiście tam na tym face to face <laughs> gdzieś już robiło się nerwowo, uznajesz, że Saladin przekroczył granicę? No ja przesadzam, ale gdzieś patrzył na ciebie odrobinę za długo.
Nie, no wiesz, ale ja, ja lubię jak tak, wiesz, chcą mi właśnie, Dawid się śmiał, mówi, że, że jak chcą, chcą mi wejść w psychę, bo ja się wkurwiam wtedy.
Wejść do głowy, nie?
Ja powiedziałem, że jed-, ostatnim zawodnikiem, który chciał przyciągnąć ze mną wzrok, to Artur Szczepanik. <laughs> I mówię, i nie wyszedł na, i nie wyszedł na tym za dobrze, więc <laughs> nie wiem, czy wie, co robi.
Pamiętam, byłem tam. <laughs>
<laughs>
Słuchaj, bo też y, mówiłem o tym przy okazji rozmowy z Pawłem Pawlakiem, że oglądałem twoje vlogi, bo to jest kapitalna kopalnia wiedzy na temat waszego klubu, tego w ogóle, co, co, co robicie, od pobytu waszego w górach, czy też do twojego pobytu w Różalandzie.
Mhm.
To może tego pobytu u Marcina Różalskiego nawiążę.
Był.
Po pierwsze, ty też tam mm, dostrzegłeś jakby, że okej, że Saladin coś tam przytył, coś tam, ale, ale też nie wiedziałeś, czy to mu wyjdzie na dobre.
Mhm.
Myślisz, że on gdzieś w jakiś sposób jednak tę wagę podnosząc do góry, to może zatracić gdzieś swoje takie naturalne atuty?
Ja myślę, że to jest jego taka dosyć naturalna waga. Myślę, że może waży ze trzy kilo mniej na jak bije, jak bił się w sześć sześć. Tak na co dzień. siedem dziewięć to jest dziewięć kilo na, na wagę lekką, to jest nie jest dużo.
To prawda.
Gamer nie jest dużym lekkim, a waży około osiemdziesiąt jeden na siedemdziesiąt. Więc kurczę, no ale wydaje się taki zbudowany, bo generalnie i też bym nie powiedział, że waży tyle. Dałbym mu więcej, bo on taki gabertowo taką ma budowę, że wydaje się, może wydawać się duży, bo raczej tu dół ma szczuplejszy i górę ma bardziej rozbudowaną.
Te proporcje są u niego takie fajne, to prawda.
I też bym powiedział, że jest większy, ale no jednak, jednak nie jest.
No.
Nie? Jednak wiem, że tyle waży i nawet sam mówił w wywiadach, chyba że mnie oszukuje, że wejdzie, będzie ważył tyle, co ja. <laughs> To się zdziwię.
Tak. No ja się na vlogu dowiedziałem, że ty robiłeś co, martwy ciąg, tak? Żeby, żeby gdzieś tam y, robić te plecy, <laughs> a nie wiedziałem, że to głównie ci w nogi wejdzie.
Ta, ta, ja, ja, ja kiedyś pamiętam, ale to jest autentyczna historia, przecież ja mam takie nogi, że ja mam metr w udzie, <laughs> się śmieję.
<laughs> No wiem, jakie masz nogi, nie? <laughs>
I się śmieję i mówię, kiedyś myślałem, że robię właśnie plecy, a to cały czas robiłem nogi. <laughs> Ale przekłada się to teraz na M M A.
Dobra, to jeszcze tylko skończę ten temat Różalandu, bo może warto wrócić do Marcina Różalskiego.
Mhm.
Widziałem, co robiliście na vlogu. Generalnie cenny pobyt, już nie mówię o samej atmosferze w Różalandzie, ale sportowo gdzieś coś fajnego Różal pokazał?
Wiesz co, tam pokazał jakieś myki na Majkuta, może dlatego fajne, bo on sam jest Majkutem.
Hmm.
Więc jakieś takie, wiesz, trafne, ty, trafne wskazówki na pewno od Majkuta, co by można było robić. Wiesz, no techniki, kurde, takie, których i niektórych no nie użyję, no bo na przykład jak po prostu nie, nie robię, bo nie jest, nie mam, nie, nie, stylistycznie mi to nie leży. Na przykład kopanie, wiesz, no bardzo mało kopę, więc, więc na pewno gdzieś jakieś fronty czy coś, no to nie jest pode mnie w ogóle skrojone. Ale jakieś tam takie fajne to zachodzenia i te to pokazał, na pewno coś tam się, myślę, przyda, wykorzysta na przyszłość.
Słuchaj, bo Paweł Pawlak był tutaj przed momentem na twoim miejscu i jak on mówi, że to nie będzie szybka walka, że się trochę pomęczysz, że będzie, to nie będzie tak...
To od razu przerwę ci, to znaczy, że będzie szybka.
<laughs>
Bo dwie ostatnie moje też powiedział, że nie będą łatwe. <laughs> Serio.
No ja teraz byłem w Łodzi, z nim rozmawiałem rzeczywiście, no. U was.
No i był, ze Szczepanikiem też mówił, mówi, że, że ten Szczepanik mówi, że się postawi. Znaczy nie mówił mi, ale ogólnie tak właśnie mówił. No ja mówię, i było szybko i z Kaszubowskim też tak chyba było, więc wydaje mi się, że, że, te, <laughs> że jak tak mówi, to będzie szybko znowu.
Chociaż słuchaj, z drugiej strony Paweł jednak mówi, że siedemdziesiąt do trzydziestu dla ciebie. To jest jednak ważne, że, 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 że to mówi. Natomiast ja się zastanawiam, bo wiadomo, jak ta walka jest reklamowana, że tutaj też Saladin może napisać historię, że to już jest historia. A myślisz, że K S W chciałoby, żeby Saladin taką historię napisał?
To nie mam pojęcia, co, co, co myśli sobie K S W wymyślając to, ale sądzę, że jakby zdobył trzeci pas, to nie byłoby <laughs> za dobrze dla K S W i dla mojej kategorii wagowej, wiesz. I to nawet nie chodziło o mnie, wiesz, no, <laughs> chodzi o to, że wiesz, że ja jakby w-, w-, wyczyściłem kategorię siedem siedem, a, a wiesz, a chłop, chociaż nawet nie ma powiedzieć, Saladin jest mega talentem, i ja już o tym mówiłem, że moim zdaniem to jest najlepszy zawodnik pound for pound w K S W.
A propos tego, co mówisz, bo też
Bo może jeszcze jest Phil, ale jeśli miałbym brać pod, bo ma więcej obron, ale jakbym miał brać
Saladin.
poziom rywali, jaki miał Phil w ciężkiej, która jest średnią kategorią w K S W ciężka, moim zdaniem najsłabsza. Tak mi się wydaje przynajmniej. I wiesz, no to Saladin bił się z dużo mocniejszymi i taki jego styl jest po prostu, no że no zasługuje na takie pierwsze miejsce pound for pound. Tak jest moje zdanie.
Słowa Patryka Kaczmarczyka ostatnio, a propos tego, co powiedziałeś. Moim zdaniem, jeśli Parnasse wygrałby tę walkę, to byłoby to złe dla K S W, że gość z kategorii do sześćdziesięciu sześciu kilogramów zabiera pas z kategorii do siedemdziesięciu siedmiu. To może być taki znak, że coś jest nie tak z tą kategorią. No to tak naprawdę już się wypowiedziałeś i rzeczywiście też się z tym zgadzasz.
No ja powiedziałem, że to na pewno będzie ujma. Ja wiesz, ja nie uważam Saladina za słabego gościa, ale no mówię, no na pewno nie może tej <laughs> walki wygrać.
A jak Parnasse mówi, że Bartos nie walczył jeszcze z tak dobrymi zawodnikami jak on, to ty się wkurzasz?
Nie. Może nie walczyłem, tylko moje walki wiecie jak wyglądają. <laughs> Ja pokazuję, że moi rywale są słabsi ode mnie. I tam nie mam przepraw, oprócz może debiutu, ale no wiesz, skoro tak twierdzi, no to może coś w tym jest, no skoro walki kończę w pierwszych rundach.
W ogóle co ciekawe, jeżeli...
On miał więcej decyzji, wiesz. <laughs>
To prawda, ale co ciekawe przed tą walką, jeżeli chodzi o budowanie atmosfery, to mam takie wrażenie, że to ty częściej wypowiadasz się w pozytywach o twoim rywalu, a to bardziej Saladin gdzieś tam próbuje wbić jakąś szpileczkę.
Mm, wiesz, no ja patrzę na aspekty sportowe i uważam, że jest dobrym zawodnikiem. Jakbym mówił inaczej, no to bym kłamał, <laughs> że jest słaby. Dla mnie jest bardzo dobrym, ale no to nie wystarczy na walkę ze mną, że jest po prostu dobry, wiesz, wielu zawodników jest dobrych.
A to prawda, że Saladin zablokował cię na Instagramie?
Zablokował mnie, no.
<laughs>
Mhm.
Miał powody?
Chyba po tych memach moich. No po memach, ale myślałem, że ten, że yy, na początku myślałem, że się obraził, ale chyba co ktoś tam w, w kuluarach mi ktoś powiedział, że on po prostu yy, Robert słuchałem, powiedział, że go też zablokował. A Robert nie robił na niego memów. Więc chyba wydaje mi się, że po prostu jak on ma walkę, to się odcina od w ogóle swoich przeciwników.
No to ciekawe podejście, bo też myślałem, że może to...
Takie kurde moim zdaniem średnie. Znaczy średnie, może nie średnie, no jak mu, po, jak mu pomaga, to spoko, ale moim zdaniem to takie jest jakieś starodawne.
Chodzi o to, że niespotykane moim zdaniem.
Odciąć się, wiesz, nie widzieć rywala najlepiej do dnia walki, w ogóle wiesz o co chodzi, albo do samego ważenia, takie, no nie wiem, mi to nie przeszkadza, słuchaj, ja byłem w programie, w którym jednego dnia siedzieliśmy, jedliśmy razem śniadanie, a o piętnastej się biliśmy. A rano wstawaliśmy i jedliśmy śniadanie razem wszyscy, wiesz o co chodzi, i mieszkaliśmy i to nie był problem, więc no tak ta robota wygląda, więc ja jestem do tego przyzwyczajony, że czasami takie sytuacje są, że wiesz, że tak jak z Michałem Michalskim się znałem, z Grzebykiem się znałem, chociaż jest, z Andrzejem to jakoś nie sympatyzowałem ze sobą, ale na przykład z Michałem to bardzo się lubiliśmy, nie? I wiesz, przyszedł telefon, Artur, bo ja mówię, że bardzo chcę zawalczyć w lipcu. I jeszcze pamiętam z Michałem, to jest w ogóle historia, pisałem z Michałem, Michał mówi, no to może jakieś sparingi zrobimy, bo, bo on mówi, bo ja mówię, że też chcę na lipiec, bo on mówi, że ma klepnięty lipiec, nie? Ja mówię, no ja też bym chciał na ten lipiec i on mówi, no to może jakieś sparingi zrobimy, jak cię wrzucą, bo mówi, przecież razem nie będziemy się bili na pewno, nie? Bo Artur nie pozwoli.
No i Artur mówi, że nie da rady na lipiec, bo już mają full. Ja mówię, kurde, szkoda, po czym pamiętam, zaplanowałem sobie wyjazd na ryby na pięć dni. Yy, chyba tam to było z siedem tygodni przed walką i dzwoni Artur dzień przed wyjazdem, albo nie wiem, czy w ten sam dzień i mówi, yy, walka jest. Ja mówię, no z kim? On no z Michałem Michalskim. Ja mówię, jaka kurwa jaja, nie? No i mówi, że no, bo nie mają wyjścia, nie mają kogo dać. No i ja mówię, że bierzemy, bo mówię, no co, no bierzemy, no wiesz, no lubiliśmy się, trenowaliśmy, sparowaliśmy w chuj razy razem, no ale mówimy, no co, no teraz blokować sobie i on nie będzie miał, nie mieli kogo mu dać, a ja nie, też bym nie miał walki, więc mówię, wiesz, no mówię, zgadaliśmy się potem, mówimy, kurwa, patrz jakie ja, gadaliśmy, że nie będziemy się bić razem, a dali nam walkę, nie? Także takie sytuacje są, nie przeszkadzają, to zawalczyliśmy, potem się napiliśmy wódeczki i <laughs> było dobrze, także wiesz, no tak ten sport wygląda.
A propos, bo wspomniałeś Roberta Ruchała i wiem, że gdzieś tam też mieliście okazję popracować razem w tym okresie przygotowawczym. No i to jest też pytanie, czy, czy przekazał tobie jakąś cenną wiedzę?
Tak, pomagał mi, no. Przyjeżdżał do nas. Kurczę, bardzo sobie w, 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 zadowolony byłem, że Robert przyjechał do nas, bo powiem ci, że i w ogóle Robert przyjechał, pamiętam, na pierwszy ten do nas i mówi, e, taki nie był przekonany, ale przyjechał, spodobało mu się bardzo u nas i będzie przyjeżdżał i mówi Dawid do niego, Robert, to zrobiłbyś tam ze dwie, trzy rundy z Adrianem. On tak, ja mogę zrobić wszystkie. Ja tak patrzę, mówię, pięć piątek ze mną zrobisz? Wiesz, o co chodzi, bo ja to mówię, wiesz, w gazie, a on mówi, ty zrobisz pięć piątek?
Mhm.
On, no mogę spróbować. Ja mówię, Dawid, no to dobra, to jak coś, to weź tam kogoś mi, żeby na czwartą, piątą widać, nie? No i zrobił ze mną pięć piątek. Zajechany <laughs> był, ale powiem ci naprawdę, cardio ma niesamowite. No i parę razy zrobił ze mną co pełne pięć piątek, także zadowolony byłem bardzo z niego i powiem szczerze, że dużo mi pomogło, bo Robert jest dużo szybszy od Parnasse'a. Nie miał okazji tego pokazać, ale dużo lepiej i pracuje na nogach, lepiej i jest szybszy, jest szybszy. Może nie będę mówił, że lepiej kopie ten, ale po prostu jest dużo szybszy. Obejrzałem tą walkę z Parnassem i Parnasse po prostu zabrał mu wszystkie argumenty presją i fizycznością i celnością, nie? Ale Parnasse nie był szybki, on po prostu był skuteczny. Ale to, to jest to, że nie trzeba być szybkim, żeby być skutecznym, nie? Nie, nie musisz być szybki. No i w tej walce on pokazał, że nie musi być szybki i świetnie wykluczył Roberta, ale mi dużo, mówię, dało to z Robertem, że musiałem się dostosować do jego szybkości. To jest bardzo przeskok duży, sześć sześć szybkość, a siedem siedem, więc dużo mi te sparingi dały, bo ja potem wróciłem do sparingów na chwilę z moją wagą, to byłem w szoku, jaka to jest różnica szybkości, no. Ile mi, bardzo dużo mi te przygotowania dały.
Słyszałem właśnie też na vlogu, że raptem wszyscy w takim slow-mo walczyli z tobą.
Dał mi bardzo, da, bardzo dużo dały mi te przygotowania, jeśli chodzi o lekką w ogóle, wydaje mi się, że szybkościowo bardzo y, poszedłem do przodu i dużo, dużo, no.
Mhm.
Może fajnie było właśnie, Dawid dobrze powiedział, że zrobić przygotowania pod takiego zawodnika jak Parnasse lżejszego, bo to zmieniło w ogóle podejście, motorykę zmieniliśmy, yy, sparingi zmieniliśmy, musiałem robić z lżejszymi więcej zmian, na przykład mieliśmy tak czasami, że mi się trzech zmieniało lżejszych na rundę. No, także wydaje mi się, że naprawdę w tych przygotowaniach, no moim zdaniem i nie zapeszając, no to naprawdę zrobiłem dobrą robotę i myślę, że tak przygotowany nie byłem jeszcze nigdy. Także cieszę się, że w ogóle tak te przygotowania wyszły. I bardzo długie były, bo zaczęliśmy we wrześniu.
Miałem bić się w listopadzie, więc nie stopowaliśmy, przedłużyliśmy to o pięć tygodni tylko. No to tak już jestem w gazie trochę, no.
Musimy ustalić kilka spraw. A propos twojego vloga też i, i, i tak dalej.
Mhm.
Jeżeli chodzi o ten film, gdzie te trzy tysiące łapek miało być zebranych, żeby był ten sparring, to rzeczywiście już jest nieaktualne, bo już tu chciałem gdzieś budować, żeby jeszcze zostawiali ewentualnie.
A ja nie wiem, a ile łapek jest? Nie było trzech.
dwa tysiące dziewięćset.
O, to niech robią.
Tam niewiele brakuje, słuchaj, ja bym do tego wrócił.
To niech, to niech robią.
Ludzie chcą to zobaczyć.
Tylko nie wiem, czy gruby chce.
<laughs> No nie, no sprawiał wrażenie, że nie chce, moi drodzy, ewidentnie. <laughs>
<laughs> Wiesz co, a przed walką, a mówię przed walką tak, ja mówię, mówię chyba do Dawida, mówię, ty, a jak to wbiją, to będziemy musieli sparować. I mówię, a wiesz co jest najgorsze? Ja mówię, nie ten sparring, jak to będą nagrywać, to przecież będziemy się pewnie napierdalać. Mówię, żeby kontuzji nie było z walką jakiejś.
Mm.
I mówimy tak, dobra, w razie co jak wbiją, no to powiemy, że zrobimy to po walce, nie? Żeby, wiesz, tam nic się nie wydarzyło, bo mówię, ja już wiem, jak ten sparring wygląda, wiesz, coś, żeby tam mogło się coś stać, nie? Jak każdy ambicjonalnie podejdzie. Ale nie wbili, także zobaczymy. Jak wbiją, będziemy myśleć.
W ogóle ty miałeś taki fajny czas kilka tygodni temu, że tak naprawdę na przestrzeni kilku tygodni miałeś okazję być w kilku narożnika, narożnikach zawodników od was i tak dalej. Byłeś tam też, wspomagałeś, bo widziałem cię pod klatką i nieraz.
Byłem, miałem taki okres, że chyba te cztery tygodnie to byłem na trzech galach, no.
Tak. No.
No bo Dawid mnie właśnie tak, yy, no, byłem u chłopaków, ale też Dawid mnie często prosi, czy, czy pojadę po prostu, bo mówi, że po prostu myślimy podobnie, no.
I w ogóle...
Tak, mi się tak wydaje, że nasze myślenie Dawida jest bardzo, yy, przez to, że on mnie ukształtował jako zawodnika, poniekąd to po prostu to nasze myślenie jest bardzo bliskie w niektórych aspektach walki, nawet większość.
No właśnie.
I czy w większości mamy tak, że na przykład jak on coś pokazuje, to już w głowie mam kontynuację na przykład, co byśmy z tego zrobili i on to pokazuje dalej za chwilę. Ja mówię, kurwa, ty przed chwilą pomyślałem, że zrobimy to samo, nie? Tak wiesz, po prostu myślimy podobnie, jeśli chodzi o M M A. No.
Dobrze się czujesz w tej roli?
Trenera?
Mhm.
Kurczę, wiesz co, ja, ja powiedziałem, ja, sprawia mi to frajdę nawet być w tym narożniku i oglądać to spod klatki i wiesz, pomagać, bo lubię pomagać klubom kolegom, ale ja powiedziałem Dawidowi, że dla mnie to jest ciężka praca. Że te wyjazdy są męczące i ja powiedziałem mu, że pojechałem z tym przez cztery tygodnie chyba trzy razy, to mówię, ty, ja pierdolę, mówię, ja to jestem zmęczony, ja wracam z tego weekendu, to ja nie czuję, że tam odpocząłem, tam wiesz, niby jesteś tam, wiesz, no wiadomo, nie robisz tam, nie <laughs> pracujesz fizycznie jakoś, ale mówię, ty, normalnie wracam z tych tras, z tego, to jestem zmęczony, mówię, tak on jeździ tak non stop, to mówię, nie jest przyjemne. No i wiesz, nie jest przyjemne też jak, jak idzie dobrze, jest przyjemnie, nie jest przyjemnie jak, kurwa, ty się, wiesz, napocisz, nastarasz w tym narożniku, a zawodnik nic nie zrobi z tego, co, co ma zrobić, ale to już, wiesz, chodzi o walka, czasami nie idzie po naszej myśli, coś tam nie zagrało, no ale to jest takie, wiesz, frustrujące i denerwujące na pewno, że, wiesz, pod tą klatką próbujesz coś mówić albo coś i, i to nie wychodzi, nie? No to myślę, że Że to jest wkurzające na pewno i, i takie męczące później, bo to jest tak, wiesz, no to nie jest tak, przegrywasz i, i, i to chuj nie ma już tego. Tylko to zostaje jeszcze trochę, więc wiesz, zaraz on jedzie, rozkminia, czemu to poszło nie tak, czemu poszło. Całą drogę wracamy, to rozkminiamy, wiesz, co chodzi, kurwa, czemu tego nie robił, czemu to robił. No i powiem ci, to jest ciężka robota. Ja mu powiedziałem, że dla mnie bycie trenerem takim na pełen etat i chodzi o samą odpowiedzialność przygotowania zawodników, to jest bardzo ciężka praca. Jak masz takich zawodników, wiesz, nawet nie chodzi może, że do dobrych czy nie, no wiadomo, najlepiej być dobrych, ale chodzi o takich, którzy się słuchają i, i dają sobą kierować, może tak. I nie chodzi mi o samą walkę, chodzi mi o przygotowania. Wiesz, o co chodzi? No bo jak masz takiego zawodnika, co on ci powie, wiem, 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 ja wiem lepiej, ja zrobię to, no to wiesz, jak to się <laughs> jest ciężej, nie?
Wiem, o co chodzi, tak.
Więc jak, wydaje mi się, że po prostu łatwiej mu jest prowadzić też zawodników, którzy mają z nim taki, może nie lepszy kontakt, ale wiesz, na tych falach samych nadają, bo to jest łatwiej z kimś wtedy współpracować, nie? No, ale mówię, ciężka praca, bardzo ciężka, naprawdę. Nie wiedziałem, że tak.
No i widzisz, to jest ciekawe doświadczenie.
No, ja powiedziałem, jak z trenerem, to on się śmiał, że mówię, będę second trenerem, znaczy kiedyś tam, że jak zakończę karierę czy ten, ale mówię, może, znaczy na tą chwilę to mnie to, wiesz, w ogóle nie interesuje, bo po prostu robię sobie to for fun, bo Dawid mnie prosi, no to jeżdżę, ale mówię, no wiesz, kiedyś może to też nie jest zły pomysł na pójście i zostanie z takim trenerem, bo kurwa, problem sportowców jest taki, że potem oni na przykład takich zawodników M M A albo wielkich jakichś sportowców nawet z innych dyscyplin jest taki, że kończą karierę i ucinają, jest kreska i koniec jakby kontaktu z tym środowiskiem. No i potem wiesz, jak to wygląda. Albo zaraz jakieś problemy z używkami, czy z jakimiś, no różności tam się zazwyczaj dzieją, albo jakieś problemy w domu i w ogóle. A najlepiej wydaje mi się, że zakończyć karierę i dalej być w tym świecie. Bo może bicia będzie ci brakowało, ale cały czas tam jesteś, więc wiesz, taki wydaje mi się, tak jak na przykład Joanna Jędrzejczyk, zobacz. Że ona nie bije się, ale ona cały czas tam jest i jej tego nie brakuje, bo ona cały czas tam jest. Więc wydaje mi się, że tak najlepiej byłoby spożytkować swoją karierę. I ja też, mam, te, też bym tak chciał, żebym nie miał tak, że, że będę tęsknił za M M A, tylko żeby to M M A było ze mną, nawet jak nie będę się już bił.
No, niektórzy mają inny pomysł potem na to życie po, ale fajnie, jak już ten pomysł też gdzieś tam właśnie się kreuje w trakcie kariery, no rzeczywiście, nie?
No tak powoli sobie wizualizuję, bo wiem, że mam sporo jeszcze czasu, ale, ale wiesz, mógłbym, wiem, że mógłbym mieć pomysł, że mógłbym, nie wiem, firmę jakąś założyć i świetnie zarabiać. Tylko to i tak nie będzie to, co będę chciał robić, nie? Wolałbym zostać w tym M M A. W jakichś, wiesz, w różnych funkcjach można się spełniać. Może być nawet, kurwa, komentatorem, może być, yy, no nie wiem, zobacz jak świetnie, nawet w takim U F C, Cormier, yy, Bisping, nie? Zobacz, są po karierach, ale cały czas tam są, nie? Także myślę, że można to spożytkować nieźle.
Muszę cię o coś zapytać i ty wiem, że znasz sytuację, bo się do niej odnosiłeś. Tutaj niedawno na twoim miejscu był trener Mirosław Okniński. I bardzo mocne słowa trenera Oknińskiego, który mówił o tym dopingu, o tobie. Wiesz, o czym mówię, bo tak jak powiedziałem...
A to ten wywiad, to wyszło z, z waszego wywiadu, tak?
Tak.
To, co tam były te wycinki? Znaczy, co on wrzucił, co, że jak o Czarka pytaliście, że ja bym się z nim bił, on powiedział, że zarzucił mi doping.
Wycinki, nie wiem, o których mówisz. Tak.
A to od was, okej, bo nie wiedziałem z jakiego portalu, dobra, to już wiem, no dobra, kojarzę, no myślałem, że coś jeszcze mówił.
Tak. Przesadził? Mocno cię zdenerwował?
Nie, co ty, ja to mam ubaw z tego, wiesz, ja to, to jestem taki, że wiesz, ja już w tej branży nie biorę na poważnie, ja już powiem ci, ja wiem, jak to jest z ludźmi w tym, tym i, i wiesz, i, i moim zdaniem to był trener, którego można było szanować, bo rozpoczął M M A w Polsce i, i, i wiesz, i za to powinno się go szanować, no ale oglądając ostatnio jego wywiady i to jego te jakby próby, nawet nie mówię o mnie ogólnie, nie wiem, czy jakby szumu medialnego, czy jak to nazwać, no to chyba robi z siebie, nie wiem, no błazna takiego bym powiedzieć, no nie wygląda to dobrze, no jak jesteś na przykład starej daty trener, Andrzej Kościelski, Bagi. Widziałeś kiedyś, żeby coś takiego robili? Bo ja nie. Nie rozumiem. Rozumiem, że ma frików, cieszę się bardzo, ale to słabo wygląda, no bo to jest... Pracował sobie całe życie na renomę, którą sobie na koniec spierdzieli i ją psuje, no bo słaby jest odbiór generalnie teraz, więc no wiesz, no jego sprawa, no ale mówię, starej daty trenerzy jakoś mogą zachowywać się, no a widać Mirek nie może, no ale to nie moja sprawa, no mówię, starszy, dlatego mówię, za jakby rozpoczęcie i jakby prowadzenie zawodników, no to szacunek, bo był kiedyś dobrym trenerem, no ale na tą chwilę, no to widać samemu, przecież ja nie muszę nic mówić, <laughs> każdy wie jak jest.
I słuchajcie, ostatnia kwestia ode mnie, bo dziś Paweł Pawlak tutaj też powiedział, że jest dużo szacunku między nim i Michałem Materlą i gdzieś ma problem z nakręceniem się na ten pojedynek przez to właśnie, to może gdzieś tam wy musicie go w tym Oktopusie tam podkur, żeby <laughs> gdzieś na odpowiedni level wskoczył.
Kurde, wiesz co, z Pawłem to ja nie wiem właśnie jak jest. On sam on ma tak czasami, że no tak, łatwiej jest jak wyjść do kogoś, kto cię denerwuje, nie? Ja to tam sobie jakoś po swojemu to robię zawsze, może nie taką złość, tylko taką, ja tą ambicją sportową bardziej to zawsze mam naładowane i nieważne, czy lubię mojego rywala, czy nie lubię, nie, nie, nie kieruję się w ogóle nigdy emocjami w walce. Że wychodzę i myślę, kogoś nie lubię i nie wiem, że mam w głowie, chcę go zabić, chcę mu urwać głowę. Ja wychodzę tam na partię szachów dosłownie. Ja wychodzę i wiem, co chcę zrobić i to robię i nigdy nie wychodzę z myślą zrobienia, wiesz, No nie no, krzywdę i tak komuś robię, ale nie, nie wychodzę z taką myślą, że chcę komuś zrobić krzywdę, tylko wiesz, dla mnie walka to jest coś więcej niż samo bicie się. Bo bicie się jest proste. <laughs> Każdy może się bić, wiesz o co chodzi? Każdy może <laughs> stać pod żabką się bić. Ale wychodzę tam i ja wiem, co chcę zrobić i nigdy nie kieruję się złością do przeciwnika, bo wiem, że ja takie podejście zazwyczaj kończy się źle i poza tym to jest zabieranie emocji i kontroli walki. Bo ty nie myślisz, co chcesz zrobić czasami, chcesz mu urwać głowę i to wszystko. Wychodzę, jakby kto mnie nie zdenerwował, to zawsze wychodzę i staram się, wiesz, myśleć chłodno, nie? Tak samo z Saladinem, wiesz, no mam taką ambicję, żeby go szybciej tam znokautować albo poddać, bo wiesz, bo widzę, że jest pewny siebie, ale to tylko tyle, nie?
Kurde, mega dużo mądrych przemyśleń. Rzeczywiście, może ta kariera trenerska, słuchaj, to jest jakaś przyszłość. Widzę też dobry wpływ trenera Pepłowskiego, absolutnie.
Yy, Nie, no tak uzupełniamy się, no mówię, bardzo cenię Dawida, bo on wie, jakie ja mam podejście do M M A i mi się bardzo dobrze z nim współpracuje i myślę, że, że jemu też. Mamy tam czasami jakieś takie swoje te <laughs> silne charaktery, jak się zderzą, ale to rzadko, ale to u nas to trwa dziesięć sekund, <laughs> dosłownie, albo trzydzieści, my się zaraz się ten pogodzimy, <laughs> ale ten, no mamy tak, że no spina się to, naprawdę spina. Ja jakoś nam ta współpraca tak siedzi, że ja czuję, że z każdych tych przygotowań, on też wie, czego ja potrzebuję, że ja, że dla mnie robienie suchych przygotowań to mi może nie szkoda czasu, bo przygotować się muszę, ale on wie, że ja z każdych przygotowań chcę, na każde następne przygotowania chcę zrobić lepsze. Że i to nie lepsze, że będę fizycznie lepiej przygotowany, bo to jest też ważny aspekt, na który zwracam uwagę, ale żebym był dużo lepszym zawodnikiem, żebym ja wyszedł z czymś takim, żeby każdy był w szoku. Znaczy, trzy ostatnie walki, to z każdej na następną każdy jest w szoku, że wychodzę jakby inny zawodnik, nie? I to nie mówię, że nie wiem, ja nagle zrobię potrójne salta, ale po prostu robię coś nowego albo pokazuję coś, co, wiesz, zarzucają mi, że nie umiem albo, no wiesz, ja nie zdążyłem też pokazać wszystkiego za bardzo, no bo te walki kończą się tak, mi się układają, że chciałbym czasami zrobić coś więcej. Mam nadzieję, że ta walka chociaż będzie na tyle poprowadzona, że będę mógł pokazać trochę więcej, chociaż też nie za dużo. <laughs> Ale no mówię, mamy naprawdę tak jak przygotowaliśmy gameplan na Parnassa, to mówię, powiem wam szczerze, myślę, że pół świata M M A może być w szoku. <laughs> A poza, a na pewno Parnasse. A na pewno Parnasse, najbardziej on, no.
No dobra, słuchajcie, bo mam jeszcze kilka pytań, ale musimy coś zostawić na galę K S W, także słuchajcie, przede wszystkim na koniec polecam vlogi Adriana Bartosińskiego. Słuchaj, mega y, treści, bo przede wszystkim widać, że one nie są robione na siłę, dużo można się dowiedzieć i,
Spontan, spontan. Ja mówię ci, my to mamy tak, że ja to na, na, czasami nie, plan, nie, planuję, nie planujemy tych vlogów, tylko często to jest tak, że dzwonię i mówię, Kuba mówi, że za dwa dni możemy coś zrobić.
i fajnie idą, fajnie idą.
Ja mówię, no to dawaj, robimy za dwa dni. Ja mówię, no co? Ja mówię, nie wiem, coś musimy wymyślić. No i tak szybko wymyślamy, wiesz, nie ma tak, żeby coś planujemy. No jedynie gdzie planowaliśmy, no to Różaland, no bo to już było, wiesz, większy wyjazd.
No i trzeba było to, wiesz, z Marcinem też ustalić. No to tam zaplanowaliśmy to chyba z tydzień wcześniej. No, ale Różalan dobrze poszedł, no. Tam chyba sto czterdzieści albo sto pięćdziesiąt tysięcy już jest wyświetleń.
Tak, tak, tak. Wczoraj patrzyłem, bo sto pięćdziesiąt, coś nawet sto sześćdziesiąt, także idzie, idzie.
No, a inne tak mają po dwie dychy, dwadzieścia pięć. Zobaczymy. Teraz mamy fajny plan zrobienia z, w ogóle z K S W Gliwic i to, to, to myślę, że pójdzie dobrze. Chcemy zrobić chyba z tak, no minimum dwa odcinki, chcielibyśmy trzy. Myśmy zrobili odcinek czwartek, piątek, jakby sobota z samej gali, nie? Myślę, że to takie podzielić takie na trzy epizody, to by było fajne w ogóle, bo po pierwsze było się, że byłoby śmiesznie, bo jedziemy całym składem i myślę, że to ludziom się spodoba, a też myślę, że fajnie, bo ludzie by zobaczyli, myślę, że od środka to nie, już nagrywali, to i każdy to widział, ale myślę, jakby to zrobić, zobaczyć, jak u nas to wygląda, wiesz, u nas jest taka atmosfera, że jest śmiesznie, ludzie to lubią, więc myślę, że fajnie by zrobili nawet zrobienie wagi, coś tam, wiesz, jakieś śmieszki, samo tam ładowanie i nawet dzień walki, jak to wygląda, wiesz, wstajesz, śniadanie, coś zjesz, rozruch, wiesz, no to jest... Nie, ludzie nie mają pojęcia, jak to wygląda od środka, wiesz, ludzie nawet nie zdają sobie sprawy z niektórych rzeczy, które są oczywiste dla nas, ale nie dla wszystkich.
Ja tego nie rozumiem, bo u was w klubie jest mega atmosfera, a Pudzianowi ona nie pasowała.
Słuchaj, może nie atmosfera mu nie pasowała. <laughs> Ciężko powiedzieć, no wiesz, to może atmosfera mu pasowała, wiesz. No Mariusz jest specyficznym z-, z gościem. Myślę, że miał szansę naprawdę, żeby trenować. Myślę, że Dawid by jeszcze z niego coś urzeźbił ciekawego. Myślę, że Dawid wziął sobie coś takiego za punkt, żeby go zrobić z niego zawodnika. Może nie jeszcze jakiegoś, kurde, nie wiadomo jakiego, ale myślę, że może nie potencjał, ale myślę, że coś by Dawid z tego jeszcze urzeźbił, żeby go poprawić, no. Ale no to wiesz, to trzeba mieć chęci. Jak ja bym nie był chęci, to bym nie miał pasa. <laughs>
Coś w tym jest. Moi drodzy, Adrian Bartosiński był moim waszym gościem. Adrian, bardzo dziękuję, że znalazłeś czas, będąc w Warszawie.
Dziękuję bardzo.
Słuchajcie, Adrian Bartosiński kontra Salahdine Parnasse to jest walka wieczoru gali X T B K S W osiemdziesiąt dziewięć, która już szesnastego grudnia w Gliwicach, także tam zapraszamy, zapraszamy na kolejne nasze programy, zapraszamy na vloga Adriana.
Zapraszamy.
Dzięki bardzo, do zobaczenia, cześć!